Moi drodzy, tak, już dzisiejszy dzień kończy się. Jeszcze dwa tylko słowa. Mianowicie ciągle dla naszego narodu, dla nas Polaków bardzo ważna sprawa, która waży się w tych najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach katolickich mediów. Nadal kontynuujemy pikietę przed Krajową Radą Radiofonii i Telewizji, wymuszając niejako w ten sposób przyznanie telewizji Trwam miejsca na transponderze cyfrowym. Również wymuszamy, w jakimś sensie protestujemy przeciwko dyskryminacji, dyskryminacyjnemu traktowaniu właśnie Radia Maryja, telewizji Trwam przez tenże właśnie Krajowy Komitet. Zachęcam bardzo serdecznie wszystkich codziennie od poniedziałku do piątku, od godziny dziewiątej rano do godziny piętnastej trzeciej po południu. Bardzo zachęcam wszystkich, abyśmy właśnie przyszli, na ile komu czas pozwala, godzinę, czy dwie, czy dziesięć minut, piętnaście. Obecność każdego z nas jest nie tylko bardzo mile widziana, jakimś wyrazem naszej solidarności, naszego patriotyzmu również i naszej religijności, bo te media niezależne właśnie dają nam pierwsza rzecz właśnie jakąś mądrość. Mądrość oczywiście ludzką, ale opartą na mądrości Bożej, na Ewangelii, płynącej z Ewangelii. Druga rzecz, właśnie te media katolickie yy, są jakimś sercem dla Polski, Europy i świata. Dlaczego? Dlatego, że kochają i uczą kochać nie tylko Polaków, każdego człowieka. Yy, trzecia rzecz właśnie też, można powiedzieć, takimi symbolicznie płucami są, pozwalają nam oddychać pełną prawdą, którą przekazują bez żadnego kamuflażu, bez jakichś e, półprawd, ćwierć prawd, czy też e, e, jakichś e, manipulacji, które tak niestety często e, doświadczamy w mediach, e, innych mediach publicznych. Dlatego nasza właśnie obecność Będzie wyrazem właśnie sprzeciwu przeciwko dyskryminowaniu nie tylko mediów, ale nas, bo dyskryminując media katolickie, władze dyskryminują każdego z nas jako Polaka, jako człowieka wierzącego. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy do tej pory e, m, przybyli właśnie na skwer prymasa Wyszyńskiego i zachęcam, komu tylko czas pozwala, e, e, tam się też nie tylko stoimy, tam